Okej, okay, powiem wam opowieść o dziadku swoim. Patrzę, przyjeżdżam do niego, chcę z nim pogadać. W weekend mam wolny czas. On w warsztacie w sobotę i na działce też rzeźbi, na szliwierce w niedzielę. Mówię, co robisz, nie? On mówi, mój dziaduś, że kosiarkę sobie chce zrobić, swoją kosiarkę, ze swoją regulacją pod jego potrzeby, żeby była cicha. Tak się zastanawiam, nie? Kurde, przecież on może kupić, ja mu mogę kupić tą kosiarkę. 400 metrów obok robi. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że gość ma 83 lat i musi coś robić, żeby mieć fan. Cokolwiek. Ale jeżeli ma fan, to o to w tym wszystkim chodzi, żeby mieć fan, jakakolwiek nie jest Twoja zajawka i nikt nic lepszego nie wymyśli. To fan, to zajawka, to pasja daje ostateczną satysfakcję z życia.